Cześć, siemanko, tutaj wasz ulubiony GameplayerFR. <clears throat> Dzisiaj, jak widzicie, pierwszy odcinek z nowej serii, czyli yy, mów po, po, po polsku, po prostu, po polsku. Właśnie robiłem sobie tu obrzędki o krów, o, u krów. Chyba już będę wychodził, bo deszcz pada i muszę zamknąć się. A na razie otwarty, niech się wietrzą. Yy, dzisiaj sobie pojedziemy po... <clears throat> Czekajcie, dzisiaj sobie pojedziemy po drzewo. Tak, po drzewo do lasu. Mam ten taki duży las. Ostatnio zamknąłem sobie bramę. Tu też. Yy, a może by wam tak przedstawił gospodarstwo, bo nie widzieliście, to tak, to tutaj mamy, no nic nie mamy, bo ostatnio wywieziłem. Yy, obciążnik Ursus, Tur dwójka z... Czekajcie, przesunę tego tura. O, co się dzieje? Dobra, niech stoi tu pod płotem. Yy, yy, taka kanciapa na siano, kosiarka, kopaczka, sadzarka z kultywatorem, yy, poznaniak, yy, Liza, ten, yy, autosanka, obora dla krów widzieliście, chyba tyle, nic więcej. No i tu jeszcze stoi Lizard Pickup. Dobra, ja lecę i tu jeszcze stoi, no. I dzisiaj sobie pojedziemy kupić yy, sześćdziesiątkę, którą mam już zakupioną. Znaczy no, jeszcze nie kupiłem. Znaczy kupiłem sześćdziesiątkę, ale muszę sobie brać jeszcze przyczepę, zobaczyć, czy tam są jakieś trzy przyczepy na drewno. Bo w ogóle, o, coś stoi. Stoi maszyny. O, to by się przydało. To sobie weźmiemy, będziemy mieć na obornik jeszcze. O, jest na sześćdziesiątka. Dobra. A, ładnie, wszystko działa, nowa sześćdziesiątka z fabryki. No, ostatnio wczoraj przywieźli. Nowiutką. Odmalowaną. Chyba jedziemy od razu po drewno, tylko kupię sobie jeszcze od gościa piły, czy mają jakieś. Piła, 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 piła. Od Husqvarny sobie kupimy. Jedziemy. Las jest troszkę jednak daleko. A drewno sobie zostawimy na opał, bo jak widzicie, wczesna wiosna, kabiny nie mam, widzicie? No i taki problem, że będziemy musieli się schować w lasie, bo źle wyjechałem o tej, nie o tej porze i będzie padać mi na głowę i będzie problem. Dobra. Staniemy chwilę tutaj. Czekam, aż ten deszcz trochę minie. Kurde. Poczekamy chwilę.
Joj, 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 joj. Żeby tak zaatakować, albo pójdę do sklepu na chwilę jeszcze. Dobra. Kanister. Pachołki by mi się przydały. Sobie cinkę robię. No. To wezmę na przyczepę. Muszę zobaczyć na telefonie pogodę za chwilę, powiem wam, no. Czekajcie. To na telefonie pogoda. Gdzie dzisiaj? O dwudziestej pierwszej dopiero będzie pochmurno normalnie. Kurdeczki. To co, może by o dwudziestej pierwszej też coś tam porobić? No to gdzieś tak o dziewiętnastej pojedziemy. Kurde. Co, jeszcze o trzeciej w nocy będzie padać śnieg. Wow. Dobra. No jeszcze schowam te pachołki, poczekamy chwilę jeszcze. Ze sześć pachołków weźmiemy. Zaraz panu powiem, że biorę. Dobra. No, idealnie sześć. Będzie. Kurde, od dwudziestej pierwszej ma dopiero być ładnie. A już się robi taka pogoda, jak chcę po, drew-, po drzewo jechać. Na opał. Na zimę. Znaczy no, na, na, na teraz też będzie zimnowe są dni. Muszę w kurtce chodzić. Dobra, ostatni pachołek. Zaraz sobie wyruszymy. O dziewiętnastej sobie wyruszymy. Już powoli będziemy ruszać o dziewiętnastej. Może to będzie kropić tylko o dziewiętnastej. Ale dość ciepło, bardzo cieplutki. Dobra. To powiem panu, że kupuję te pachołki. Dzień dobry. Jadę pachołki te sześć, dobra. Akurat było. Czy to jeszcze jest? Może coś sobie poukradam? Nie. O Boże, Boże. Chyba będziemy już ruszać. Idziemy. Idziemy. Włączamy się do ruchu i jedziemy dalej. Zaraz ciemniej się robi, trzeba włączyć światło.
Tu w lewo. No to daleko jeszcze. Jeszcze się trochę przejedziemy. <clears throat> Jeszcze cały czas prosto. Koło tego. Przejedziemy koło... Yy, przejedziemy koło skupu. Dobra, jeszcze trochę będzie, o, tu będzie za chwilkę takie jeziorko. Fajne. <sighs> Na polu jest takie fajne jeziorko. Yy, czekajcie. Tu. O, widać tam coś chyba, widzicie? No. No, w nocy tak nie wypada kosić. Dobra, możemy sobie jeszcze... Jedziemy dalej. Tu w prawo trzeba będzie. A co to jest za opuszczona chałupa? Szybko. Mam latarkę na szczęście wziąłem ze sobą. Jakaś tylko puszczona. No fajne, fajne. I tu chyba w prawo, tak w prawo. I trzeba będzie ten ruch zablokować, ale my sobie zjedziemy tutaj. Będziemy kosić. Będziemy w las gdzieś tutaj. Dobra. Działa. Chyba to jest pierwsze, tylko nie chcę, żeby na ciągnik upadło. Znaczy wyjdzie. A, jest dwa drzewa. Może nawet jedno. Chyba ściągnę, zaczniemy. To połowa tylko ta lasu jest moja. Przy drodze jest tylko moja, a pozostałe to są sąsiada. No, tylko trochę chcę tu wziąć. Ale długie to drzewo. Dobra. I to lecimy. Jeszcze kawałeczek. To chyba tutaj. Ty, ciężko, ciężko idzie, ciężko. Trzeba się ja to udźwignę za chwilę. No spokojnie, na razie udźwignę. A, pachołki. Po co ja brałem te pachołki?
Ale muszę odpalić. I je wysypać. Nie tak. Co ja... Bolec mi się wyciągnął. Dobra. I ostatni. Gdzie jest to kawałek drewna? Dobra, gdzie jest? O, tu są, dobra. To jeszcze będziemy tak więcej czego ciąć. A, tak gdzieś z połowę, może z ćwiartki tego drewna, nie potrzebuję tego dużo. Tak zimno, tak zimno nie jest. Tak żeby było po prostu na opał. A piecyk można kupić, to będę mieć już. Domek mam szczelny, ale zimnowo trochę. Dobra. Chyba tyle wystarczy jak na razie na opał. I jadę do domu. Bo już jest dwudziesta pierwsza, ja dalej tu w lesie kombinuję. Zaraz mnie coś użre, nie wiem, jakiś dzik. Będzie dziki, co będzie? I dupa będzie. No, już ja już uciekam. O Jezus, co to jest? O Jezus, uciekam! O kurde! Co to jest? O chłopie! Dobra, jestem uciekam! Co to było? Co, jakieś jelo jelonki czy stado dzików? What the fuck? Dobra. Co to było? Dobra. Jedziemy do domu. Bo trochę już się przestraszyłem, jednak mówiąc. Mogły to być dziki nawet. U nas to dużo dzików jest, bo to jest takie dużo pól jest. Mogłoby to być też stado jeleni, ale nie sądzę, żeby to było stado jeleni takie głośne. Trochę zajedzie sobie. Dobra, już jest płytka, za niedługo będziemy w domu.
Dobra. Jezu, znowu coś po polu przybiega, no ja... No co tu się dzieje? Dobra, czyli wiem, żeby już na... do lasu nie przyjeżdżać o dwudziestej pierwszej w nocy. Znaczy, no dwudziestej pierwszej. Ja pier... Dykan. Co to się dzieje? Ko... No nie, ko ja jeszcze o dwudziestej pierwszej do lasu nie będę szedł. Jezu. Ja jeszcze o dwudziestej pierwszej do lasu nie, nie jadę. Same dziki. Same dziki. No ja nie mogę. Jezu, ile można jechać. Taki pierwszy odcinek luźny. No. No nawet nie taki luźny, bo mnie dziki już chciały atakować. No. Jezu, co to jest? No koło mojego domu, no. Co jest? Jakaś plaga chyba, czy co? O Jezu, te brony jeszcze tu stoją. Będę musiał je ściągnąć, dobra. Jezu, krowy, przymknij te się. Dobra, trzeba tam, tam, tutaj, o. Tu drewno gdzieś wysypiemy koło krów. Tu później się sprząci, zobaczymy, czy tu. Dobra, na razie przyczepę zostawiamy. Dobra, i chyba to tyle na tym odcinku, także no. Zrobimy sobie jeszcze ciągnik do garażu. Żeby tutaj zobaczyć, co tu jest. No, no ładnie drzewka rosną, ładnie, ładnie. O, uciekam! Co to jest? Ja po słupie chodzę! Aaa!